A jak on się nazywa?
Nie znalazłem imienia. Co, jesteś taki puchaty kotek? Bo jak ktoś mu przyniósł wędlinki jakiejś, by się nakarmił się śniadankiem.
Widzisz, jak on się lubi drapać? Po powrocie z Łomży biorę się dzisiaj za ogródek i poogarniam, bo już trawka zarosła. A dzieciaki będą przesiadywać cały dzień w basenie. Chociaż z jednej strony powiem wam, że to i tak fajnie, dlatego że w trakcie pływania to jednak też odczuwa się jakąś aktywność sportową. I co, dzieci, lepiej z tą drabinką?
No lepiej się wchodzi.
Lepiej! Lepiej się wchodzi!
Dobra, uwaga, zanurkuję, bo jestem rekinem.